Cześć, tu Kawula. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć coś o szacunku. I tak się zafrapowałam nad tym słowem szacunek. Czytałam książkę pod tytułem Pudło. Pudło jest zbiorem reportaży o polskim więziennictwie. Poruszył mnie jeden reportaż, w którym więźniowie, i mężczyźni, i kobiety, ale głównie mężczyźni, w ramach resocjalizacji, w ramach pracy chodzą do domów pomocy społecznej i są opiekunami. I wykonują wszystkie prace, które są potrzebne do wykonania pracy, czyli opiekują się podopiecznymi, osobami starszymi, często takimi, które nie są w stanie, nie wiem, się nakarmić, napoić, przebrać, umyć, które wymagają po prostu opieki. I to, co było takiego poruszającego, to właśnie, że ci silni, wytatuowani mężczyźni z wyrokami, bądź co bądź różnymi wyrokami, przechodzili, może nie metamorfozy, ale odkrywali w sobie ogromne pokłady czułości, że kiedy oni przekładali człowieka, obracali go z boku na bok, bo trzeba co godzinę, co półtorej godziny człowieka, który leży, który nie jest w stanie się przewrócić, po prostu trzeba mu pomóc się przewrócić, zmienić pozycję, bo ile można leżeć w jednej pozycji. Że ci mężczyźni robili to nadzwyczaj delikatnie, że byli czuli, że byli wrażliwi, że dotykali starszą osobę w bardzo delikatny sposób, że byli pomocni, empatyczni i oni się tego wszystkiego uczyli właśnie tam, w domu pomocy społecznej. I robili te wszystkie prace, które wykonywali z ogromną cierpliwością, ale przede wszystkim z takim szacunkiem. I ja się zastanawiam, <laughs> dlaczego większość moich klientów, i są to głównie kobiety, które przychodzą do mnie pierwszy raz na masaż, są zaskoczone i są poruszone tym dotykiem, tym jak inny to jest dotyk niż który znamy na co dzień. I mówi: ojej, dotykałaś mojego ciała z ogromnym szacunkiem, że nie doświadczam w życiu codziennym takiego szacunku, z jakim mnie dotykasz. I tak się zastanawiam, kurde, dlaczego tak jest, że to jest coś niezwykłego, że to jest pierwsza rzecz, która tak bardzo porusza. Szacunek. Szacunek do każdej części, do każdego palca, które ja dotykam. I nie wiem, czy znajdę odpowiedź na to tutaj w tym krótkim filmiku, bo nie mam na to odpowiedzi, nie mam na to teorii, nawet nie chcę jej mieć, ale Ja miałam tak samo, że kiedy poszłam na swój pierwszy masaż i potem chodziłam na kolejne, to pierwszy raz doświadczyłam właśnie tej magii i ta magia zamyka się w tym szacunku. Mam koleżankę, która jest opiekunką w hospicjum. Towarzyszyła przy około 600 odejściach i ona zawsze przygotowuje ciało, osobę, która już umrze, przygotowuje ciało do przekazania dalej. I ona to ciało myje, ona jeszcze rozmawia z tą osobą. Dla niej to nie jest mechaniczna czynność. I robi to z ogromnym szacunkiem, mimo że duszy już nie ma, tak? Mimo że już nie ma kontaktu z tą osobą. Jest tylko ciało. A ona jeszcze go dotyka z ogromnym szacunkiem. I myślę, że świat byłby dużo lepszy, gdybyśmy na co dzień dotykali się właśnie w taki sposób. Nie mechanicznie, nie jako coś, co jest oczywiste, tylko właśnie z taką czułością. Bo dlaczego dookoła Lomi jest tyle wzniosłych słów? Że to jest magiczny masaż, że wyjątkowy, że tyle miłości, że taka dusza, że takie emocje, taka energia. A ja to mogę sprowadzić do prostej odpowiedzi. Tu jest szacunek do Twojej historii, do Twojego ciała, do Twoich słabszych, mocnych stron, do każdej fałdki, do każdej blizny, do każdej rany, do każdej krosty, do każdego zadrapania, do każdego zapachu, do każdej formy, do nadmiaru, do braku. Tu jest po prostu tak, fajnie, że jesteś braku, fajnie, że jesteś lęku, fajnie, że jesteś radości, fajnie, że jesteś, po prostu cokolwiek to jest, fajnie, że jest i że mogę pomasować, że mogę dotknąć, nie odrzucam, nie oceniam. I to faktycznie to jest jedyna dziedzina w moim życiu, jedyna, przy której absolutnie wyłącza mi się ocena. Kiedy nie ma oceny, nie ma żadnej, że o Boże, a przyszedł ten, o Boże, a teraz ten palec muszę pomasować, o Jezu, tutaj to bym tak może chciała to ominąć. Nie ma, absolutnie nie ma. Jest płaska linia, jest cisza, jest pustka, jest po prostu ciało, którego jak dotykam, budzi się we mnie taka czułość, naprawdę czułość, że ojej, to ciało tyle przeszło. Ojej, ono pracuje, ojej, ono jest, znosi, ono Ono tyle czuje. I tak, to jest osobny byt dla mnie. <laughs> Osobny byt, któremu ja też zadałam wiele ran, przysporzyłam wiele cierpień, zmuszałam do wielu rzeczy i nadal to robię. Więc łatwiej mi okazywać ten szacunek drugiej osobie, drugiemu ciału. I przez to uczę się też tego szacunku i tej miłości, i tej akceptacji do samej siebie. I to jest jeszcze bardzo długa droga, bo nie jestem w tym punkcie, kiedy ja tak super duper kocham siebie, kiedy tak super duper akceptuję wszystko, bo są różne dni i ta miłość nie jest konstans i <laughs> no niestety. Ale myślę, że chyba w każdej relacji tak jest, tak mi się wydaje przynajmniej, że raz jest bardziej, raz jest mniej, raz jest super, a raz w ogóle zejdź mi z oczu i nie teraz. To tak samo ja mam sama z sobą. <laughs> Z sobą jest najtrudniej wytrzymać. Ale dzięki temu, że moi klienci mówią tak często, i to mnie jakoś tak uderzyło przy ostatnim masażu, tak często o tym szacunku i że go brak na co dzień i w swojej pracy starają się też ten szacunek okazywać, a sobie samym nie dają, nie dajemy sobie. Ale czym jest ten szacunek? Szacunek to jest takie uwzględnienie swoich braków, swoich potrzeb, swoich granic. Na to się składa tyle rzeczy, że orety. Ja też mam czasem problem, żeby powiedzieć nie, też mam problem, żeby wyrazić swoje zdanie, też mam problem powiedzieć, słuchaj, nie pasuje mi to, też mam problem, kiedy czasem patrzę w lustro na siebie, że jest czegoś za mało albo czegoś za dużo. Tak, też mam z tym problemy. Ale do mnie przychodzą osoby, które czasami siebie w ogóle nie zauważają, które tak bardzo stawiają innych na pierwszym miejscu, a siebie gdzieś tam przed północą, dobra, może coś dla siebie zrobię, ale już nie mam czasu. Bo jest rodzina, bo jest dom, bo są przyjaciele, <laughs> bo jest praca i tak dalej, i tak dalej. I ten czas się kurczy i zostaje nas tak mało dla nas samych. I gdzieś ten szacunek do samego siebie się traci. I Lomi jest takim przypomnieniem. W ogóle ten dobry dotyk, bo ja nie chcę mówić tylko i wyłącznie o tym, że to musi być masaż hawajski, ale w każdym dotyku, jeśli to jest dotyk taki terapeutyczny, kiedy to jest dotyk pod tytułem boli mnie ręka, chciałabym, żeby mnie nie bolała, idę do rehabilitanta, do masażysty klasycznego, do fizjoterapeuty. Jest tu bezpośredni dotyk i myślę, że kiedy jest ten dotyk z takim szacunkiem, to można dużo więcej zdziałać, dużo więcej niż samą techniką.
Dlatego mój masaż, <laughs> masaż Lomi, którego uczę i o którym mówię tak dużo, dlatego jest tak magiczny. A powinien być prosty, powinien być oczywisty. I to nie powinno się mówić absolutnie o magii. To nam się należy każdemu, jednemu. Szacunek. Nie tylko w dotyku, ale w ogóle. To tak jakby się, to w buddyzmie, tak? Jak się kłaniam, i ten pokłon, i to namaste, pozdrowienie. Kłaniam się Twojej duszy, kłaniam się wszystkiemu, co jest w Tobie. I nazwijmy to górnolotnością, ale to <laughs> nazwijmy to takim, nie wiem, jakimś czymś też, o dobra, ludzie się tam sobie kłaniają. A dlaczego się tak kłaniają? Jest w tym pokora, jest w tym szacunek dla kogoś, dla wszystkiego, co stoi przede mną. Nawet jeśli to jest jednorożec, nawet jeśli to jest piłka do automasażu, nawet jeśli to jest ziemniak, który obieram. Mam ręce i wszystko, czego te ręce dotykają, mogą dotykać z szacunkiem, nie z czymś oczywistym. Nie, że ta książka to jest tylko zbitek papierów, nie, że ta półka to jest pomalowana deska na biało, to jest coś więcej. I owszem, czasem się wkurzę, czasem rzucę jakimś przedmiotem, czasem mam wszystkiego dosyć, ale wierzcie mi, kiedy obieram warzywa, <laughs> kiedy przygotowuję posiłek, nie robię tego mechanicznie. Od wielu lat przygotowuję to z szacunkiem dla tego jednego konkretnego warzywa, ale też mam na uwadze te wszystkie osoby, które spowodowały, że ja mam tego ziemniaka. I pewnego dnia po prostu doznałam jakiegoś objawienia, że ten ziemniak, to, że ja go obieram, to nie znaczy, że on się znalazł tak po prostu. No nie wykopałam go z ogródka, nie zasadziłam go sama, mam go skądś, ktoś tę pracę zrobił, wykonał. Dlaczego niektóre zawody są <laughs> szanowane, a inne, no nie przyznam się do czegoś tam, że czymś się zajmuję, bo to jakiś wstyd, bo to tak jakoś takie nie jest poważane, bo tak jakoś trudniej, ale ktoś tę robotę musi robić i temu komuś należy się szacunek za to, co robi. Sprząta to i to je, albo sprząta sale pooperacyjne, albo zajmuje się zwierzętami, które zostały przejechane i gdzieś te ciała czasami leżą na ulicy, ale jeśli to jest świeże uderzenie, to często udaje się zgarnąć to ciało, tak? I ktoś po nie przyjeżdża, ktoś się tym zajmuje, ktoś opróżnia szamba, ktoś zajmuje się wysypiskami śmieci i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko do mnie dotarło gdzieś właśnie przy tych reportażach, przy tym pudło, reportaże o polskim więziennictwie. I słowo szacunek, ono wraca. Ono wraca za każdym razem, kiedy ktoś przychodzi do mnie na masaż. I za każdym razem tak samo zachwyca się właśnie tym szacunkiem.
I jakoś jest mi przykro, że nie jesteśmy tego uczeni, że to jest takie oczywiste. I ja może nie mówię teraz rzeczy, nie wiem, wielkich, ale myślę, że nie trzeba mówić rzeczy wielkich, bo my mamy problem z tymi podstawami, z tym, jak się witamy, jak się widzimy, jak się dotykamy i czy w ogóle, w jaki sposób. I to, że ja mogę masować i że mogę dotykać danego ciała, to może nie to, że to jest zaszczyt, ale dla mnie to jest coś niesamowitego, naprawdę coś niesamowitego. I pamiętam, kiedy jeszcze byłam przed swoim własnym kursem masażu, zanim pojechałam tych 13 lat temu na kurs. Pamiętam, że kiedy byłam już po pierwszych masażach Lomi i kiedy zakwitła we mnie taka myśl, a może ja bym się tego nauczyła, bo coś się zmienia, że jakoś ktoś mnie dotyka inaczej i to jest no tak inne, że chciałabym się tego nauczyć. Na czym polega ten dotyk? I ja zaczęłam sama siebie, <laughs> właśnie tymi długimi ruchami, przed ramionami i dłońmi, zaczęłam siebie tak balsamować, zwłaszcza nogi, bo przy nogach to można zrobić, tutaj z rękoma się ma większy problem, albo tutaj na brzuchu. Gdzieś próbowałam naśladować tego mojego masażystę i sprawiało mi to ogromną przyjemność. Nie tylko takie mechaniczne wklepywanie oleju czy balsamu w ciało, czy nawet nie takie wycieranie się ręcznikiem, jeśli mężczyźni się nie balsamują, to niech się wycierają inaczej. Że urodziło się we mnie, ja bym chciała też sobie tak dać ten dotyk i nie traktować siebie mechanicznie. I to była ogromna różnica. I od tego zaczęło się takie powolne lubienie swojego ciała, więc można balsamować się, można się wycierać w taki czuły, dobry sposób. Od tego można zacząć. To wcale nie musi ktoś nas od razu dotykać, ale można samemu sobie to dać. I to też jest leczące, i to też jest wzruszające. I tu się rodzi szacunek. I nie wiem, jaka jest myśl przewodnia tego nagrania, chyba takiego, że szacunek powinien być czymś naturalnym, czymś, z czym się rodzimy, czymś, o czym nie trzeba przypominać i czego nie trzeba uczyć. A jednak, także może zacznijmy od obierania ziemniaka, obierania marchewki, zalewania sobie kawy, herbaty w taki czuły, dobry sposób. To nie muszą być zawsze rytuały. Ja nie zapalam świeczek ani kadzideł, jak robię obiad, <laughs> ale nie myślę wtedy o czymś innym, tylko myślę o tym ziemniaku. Nie myślę oczywiście o wszystkich rolnikach świata, jak ubieram ziemniaka, oczywiście, że nie. Natomiast Ja to za chwilę zjem, ja to ugotuję, pokroję i tak dalej i potem właśnie zjem, więc nie chcę tego robić mechanicznie, szybko, bo trzeba. Ja nie robię tego też jakoś bardzo powoli, bo po prostu zajmuję się obieraniem i przygotowywaniem obiadu jak normalny człowiek, czyli nie jest to dla mnie cały wielki rytuał i nie modlę się, nie śpiewam i tak dalej, to o czym już powiedziałam, ale jest w tym coś fajnego, coś miękkiego, coś dobrego, takiego, co by się chciało potem zjeść. Także pijmy wodę, ubierajmy się, przytulajmy, dotykajmy przedmiotów, ludzi, zwierząt w taki dobry sposób. Taki, hej, jesteś fajny. <laughs> Fajnie, że mogę do ciebie gadać, fajnie, że mogę ubrać białą bluzkę, fajnie, że mogę dotykać moich dłoni, kiedy do was mówię. Ja to czuję, ja czuję moje ciepło, czuję miękkość moich dłoni. Jakby nie muszę sobie o tym przypominać. Muszę sobie przypominać o sobie samej, kiedy się już zapętlę, kiedy tracę oddech, kiedy jest stres, kiedy znowu sobie dowalam i tak dalej, i tak dalej. Ale przez to, że mam dużo rzeczy dookoła takich, które mi o tym przypominają, przez to, że mogę masować ludzi i ostatnia seria masaży mi to bardzo uświadomiła, jak mało jest szacunku. Szacunek, można powiedzieć, równa się widzę cię, równa się uwaga, równa się miłość, równa się dotyk, równa się dobro. Szacunek. Nie tylko przed najwyższym urzędem, że ubieramy się w białe koszule i garnitury i się krochmalimy, ale taka doniosłość nad codziennością mogłoby być jej trochę więcej. Z tym Was zostawiam. Nie wiem, jakie Wy macie doświadczenia ze słowem szacunek i jakiego szacunku doświadczacie na co dzień i czy doświadczacie go na co dzień i w jaki sposób okazujecie ten szacunek. Także z tym Was zostawiam i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!